Dzisiaj w naszych kulinarnych, inflacyjnych środach zapraszam Was na przepis na bardzo pyszną, zaskakującą, prostą zupę, którą zrobicie z kilku składników. Jest naprawdę rewelacyjna, uwielbiają ją dzieci, świetnie się sprawdza, jeżeli czekają Was niespodziewani goście, którzy, których chcecie zaskoczyć, zaskoczyć czymś nowym. Także polecam, zróbcie sobie dzisiaj ze mną zupę popcornową. Zaczynamy naszą zupę. Na początek odrobinka.
Mama, tu inna?
Tak, robię zupkę.
Tak.
Odrobinka oliwy z oliwek. Dlatego, że witamina A, D, E i K rozpuszczają się w tłuszczach. I do gara ląduje włoszczyzna, czyli kilka marchewek, seler, korzeń pietruszki, natka pietruszki. Pora niestety nie mamy, bo był średni, a dodajcie też pora, jeżeli macie. I dosłownie dwie trzy minutki przesmażam to na tej oliwie i zaraz zalewamy wodą. Jeżeli chodzi o warzywa, to możecie dodać wszystkie warzywa, które chcecie, żeby na przykład wasze dziecko zjadło, a ich nie lubi. Może to być kalafior, cukinia, bataty, yy, soczewica, co Wam przyjdzie do głowy. Zupy krem są najlepsze do przemycania dzieciom warzyw. Zalewamy niewielką ilością wody, przykrywamy i gotujemy do miękkości warzyw. O, jeszcze zapomniałam, ja dodaję dwa ząbki czosnku. Jeżeli robicie dla dzieci, lepiej dać mniej, jeżeli robicie zupę dla dorosłych, możecie dać więcej. I kiedy warzywa nam już trochę zmiękną, dodaję kilka ziemniaków. I główny punkt programu kukurydza. Ja dodaję z całą zalewą i dodaję dwie puszki. I gotujemy do momentu, aż ziemniaki zmiękną. I czas naszą zupę przyprawić. Dodajemy trochę soli. Rozsypałam się, będzie kłótnia, świetnie. <laughs> Pieprz, ja znowu standardowo pieprz ziołowy. Trochę papryki słodkiej.
Tak
Trochę tymianku. Na tym etapie możecie też dodać mleczko kokosowe albo mm, śmietanę, jogurt, jeżeli po prostu lubicie zabielone zupy, to też dodajcie. No i co? I blendujemy. Słuchajcie, na tym etapie nasza zupa jest gotowa, ale to nie byłaby zupa popcornowa bez popcornu, bo w tym momencie jest to krem z kukurydzy, ale zamiast podawać go z grzankami, podajcie go z popcornem.
Nie Aju.
Tatku, ja to jajo tutaj.
Pyszne, jeżeli tylko lubicie kukurydzę, naprawdę rewelacja i ten popcorn zamiast grzanek robi robotę. Zupa jest pyszna, zaskakująca, lubią ją dzieci, jest też zupełnie czymś innym, czy możecie zaskoczyć na przykład niespodziewanych gości. Robi się bardzo szybko, jest prosta, naprawdę polecam Wam spróbować.
To, to moje.
Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!